W pulsującym sercu wydarzeń, które wykraczają poza nasze codzienne zrozumienie, pojawia się proroctwo tak stare, jak niepokojące. Wyobraź sobie świat pogrążony w całkowitej ciemności przez 3 pełne dni, gdzie jedynym światłem jest drżący płomień świecy. Ten scenariusz nie jest owocem wyobraźni pisarza, ale proroctwem przypisywanym znaczącym duchowym postaciom. Mówi się, że sama Matka Boska ostrzegała ludzkość, by przygotowała się na to dokładne wydarzenie. Ale co naprawdę zdarzyłoby się w trakcie tych 3 dni ciemności? I co najważniejsze, jak powinniśmy się przygotować, to nie jest zwykłe ostrzeżenie, do którego możesz być przyzwyczajony. Wykracza poza typowe zalecenia. Zmierzysz się z ogłuszającą ciszą, nieprzeniknioną ciemnością, a może także z własnymi najgłębszymi lękami. Ale nie bój się, istnieją konkretne kroki, które możesz podjąć, aby nie tylko przetrwać, ale wyjść z tego doświadczenia silniejszym i lepiej przygotowanym niż wcześniej. Kontynuuj oglądanie, aby dowiedzieć się, jak to zrobić. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, teraz jest idealny czas, aby subskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Na pewno nie chcesz przegapić kluczowych informacji i aktualizacji na temat radzenia sobie z 3 dniami ciemności i wielu innych rzeczy. Korzenie tego proroctwa splatają się z samą strukturą historii. Zanikając w mroku wieków, wśród wizji widzących i przekazów świętych. Chociaż ich pochodzenie może być owiane tajemnicą, to co pozostaje w centrum tych proroctw, to ich potencjalny wpływ na nasze rozumienie świata i nasze zachowanie. Żyjemy w epoce powszechnego sceptycyzmu i rosnącej racjonalności, gdzie odwołania do proroctw mogą wydawać się anachroniczne lub nawet nieistotne. Jednakże to właśnie w takich chwilach może być najważniejsze zastanowienie się nad wewnętrznym znaczeniem takich ostrzeżeń. Prawda stojąca za proroctwami niekoniecznie tkwi w ich zdolności do precyzyjnego przewidywania przyszłości, ale raczej w ich zdolności do pobudzania głębokich refleksji nad naszymi obecnymi działaniami i ich przyszłymi konsekwencjami. Mogą one służyć jako lustro naszych najpilniejszych wyzwań, oferując etyczne i duchowe wskazówki, jak przemierzać zawirowania współczesności. Interpretacja tych proroctw w dzisiejszych czasach wymaga delikatnej równowagi między naszym naukowym rozumieniem świata a wrażliwością na metafizyczną wymiar ludzkiej egzystencji. Podczas gdy możemy odrzucić dosłowne interpretacje proroctw, nie możemy zignorować ich potencjalnego symbolicznego i moralnego znaczenia w erze, gdy przyszłość wydaje się niepewna, a nasze działania mają coraz większe globalne konsekwencje. Proroctwa mogą służyć jako przypomnienie o naszej zbiorowej odpowiedzialności wobec planety i innych ludzi.
Możemy je postrzegać jako wezwanie do świadomości i mądrości, zachęcające nas do działania z współczuciem, sprawiedliwością i szacunkiem dla przyszłych pokoleń. Zatem, chociaż korzenie tych proroctw mogą zaginąć w nocach czasu, ich podstawowe przesłanie wciąż rezonuje w naszej teraźniejszości, zapraszając nas do refleksji nad wyborami, które podejmujemy i kierunkami, które wybieramy. Pierwszy praktyczny krok to upewnienie się, że masz wszystko, czego możesz potrzebować w razie nagłego zagrożenia. Wśród pierwszych niezbędnych rzeczy są święcone świece i zapalniczki lub zapałki do oświetlenia i ogrzewania, gdy elektryczność przestanie działać. Jednak to tylko początek. Woda, niezbędny element, powinna być dostępna w wystarczającej ilości na co najmniej 72 godziny dla każdego członka rodziny. Żywność jest równie ważna. Zaleca się posiadanie zapasów żywności niepsującej się, takie jak konserwy, batony energetyczne i żywność w puszkach, które mogą zapewnić zrównoważoną dietę na dłuższy czas. Dobrze zaopatrzona apteczka pierwszej pomocy jest kluczowa do radzenia sobie z niespodziewanymi urazami lub chorobami. Zawiera bandaże, środki dezynfekujące, powszechne leki i inne niezbędne przedmioty do opieki nad nagłymi przypadkami medycznymi, do oświetlenia i dostępu do komunikacji awaryjnej zaleca się posiadanie latarki z zapasowymi bateriami lub radia na baterie lub z korbką. Wielofunkcyjne narzędzia, takie jak scyzoryki i otwieracze do puszek, mogą okazać się niezwykle przydatne w wielu sytuacjach. Ponadto trzymaj zapas termicznych koców lub śpiworów, aby radzić sobie z niskimi temperaturami i upewnij się, że masz odpowiednią rezerwę baterii zapasowych, aby twoje urządzenia elektroniczne działały. Przechowuj kopie ważnych dokumentów w bezpiecznym i łatwo dostępnym miejscu oraz trzymaj zapas przepisanych leków dla ciebie i twojej rodziny. Artykuły higieniczne osobiste i domowe wraz z narzędziami do gotowania i sprzątania uzupełniają listę podstawowych potrzeb. Przygotowanie się z wyprzedzeniem na sytuacje awaryjne może zdecydować o różnicy między bezpieczeństwem a dyskomfortem. Utrzymanie dobrze zorganizowanego i aktualnego zestawu awaryjnego pozwoli Ci spokojnie stawić czoła wyzwaniom, zapewniając dobrostan i bezpieczeństwo Twojej rodziny. Podczas naszego przygotowania do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom nie możemy zaniedbać znaczenia wymiaru duchowego. Oprócz praktycznych i namacalnych aspektów najlepszego przygotowania, takich jak trening fizyczny i zdobywanie konkretnych umiejętności, kluczowe jest karmienie naszego wnętrza, bez względu na nasze przekonania religijne czy filozoficzne. Znalezienie w sobie ośrodka pokoju i odporności jest kluczowe do radzenia sobie z przeciwnościami, które mogą pojawić się na naszej drodze.
Duchowe przygotowanie zapewnia nam solidną podstawę, na której możemy opierać się, gdy życiowe burze próbują nas zniszczyć. W naszym procesie przygotowań zobowiązujemy się dostarczać Ci nie tylko narzędzia fizyczne i mentalne, ale także techniki i praktyki wzmacniające Twój duch. Może to obejmować medytację, refleksję, modlitwę lub inne formy wewnętrznego połączenia. Każdy z nas może odkryć unikalne sposoby na pielęgnowanie własnej wewnętrznej siły, a my dołożymy wszelkich starań, aby prowadzić Cię w tej podróży odkrywania siebie i wzrostu. Rozpoznajemy, że siła duchowa nie jest tylko źródłem osobistego pocieszenia, ale także kluczowym elementem odporności i zdolności do adaptacji w trudnych czasach. Jesteśmy tutaj, aby wspierać Cię w drodze do kompleksowego przygotowania, które obejmuje także karmienie ducha, abyś mógł stawić czoła wyzwaniom z odwagą i mądrością. A Ty, jak się przygotowujesz na ewentualne 3 dni ciemności? Czy wierzysz w proroctwo, czy widzisz w nim symbol czegoś głębszego? Podziel się swoimi myślami w komentarzach, pisząc zbawienie. Jeśli to wideo dostarczyło Ci inspiracji lub przydatnych informacji, zostaw like i subskrybuj kanał. Wesprzyj nas, abyśmy mogli nadal przynosić światło na prawdy, które w telewizji się nie mówi. Nie wiemy na pewno, czy lub kiedy te 3 dni ciemności nastąpią, ale jedno jest pewne: przygotowanie i świadomość mogą tylko poprawić naszą odporność w obliczu każdego wyzwania. To proroctwo zachęca nas do refleksji nie tylko nad naszym przygotowaniem materialnym, ale także duchowym, podkreślając znaczenie utrzymywania światła, dosłownie i metaforycznie, w naszym życiu. Wyobraź sobie ciemność, która zapada, owijając każdy zakątek świata w zasłonę tajemnicy i niepewności. W tych chwilach ciemności nasza zdolność do patrzenia poza powierzchnię staje się kluczowa. Światło, które nosimy w sobie, nasza wiara, współczucie, odporność staje się latarnią, która prowadzi nas przez burzę. Przygotowanie naszego ducha jest równie ważne, co przygotowanie naszego ciała. Mądrość, dobroć, cierpliwość to są zasoby, które świecą w ciemności. Jako strażnicy naszego własnego wewnętrznego światła, musimy pielęgnować te cechy każdego dnia, aby mogły jaśnieć, gdy świat wydaje się najciemniejszy. Wyzwania mogą przybierać różne formy: zdarzenie naturalne, kryzys osobisty, próba zbiorowa. Ale w każdej sytuacji nasze wewnętrzne przygotowanie może zaważyć na tym, czy zostaniemy przytłoczeni przez ciemność, czy wyjdziemy z niej silniejsi, mądrzejsi i bardziej współczujący. Więc, patrząc w stronę niepewnej przyszłości, pamiętajmy, aby pielęgnować nie tylko nasz arsenał zasobów materialnych, ale także nasz skarb wewnętrznych cech. Bo gdy słońce zachodzi, a ciemność zapada, to nasze wewnętrzne światło będzie nas prowadzić przez mroki i zaprowadzić nas do nowego świtu.